Dziś odcinek krótki, lecz tłuściutki. Z tej strony Darek z Enlinado i dziś mam zamiar poopowiadać Ci trochę o angielskim. Za obejrzenie tego odcinka, za komentarze, lajki z góry dziękuję. No właśnie, jak to jest powiedzieć komuś po angielsku dziękuję z góry? Słowo góra prawdopodobnie znasz. Mountain, choć jest trochę tak inaczej zapisywane, ale warto wiedzieć, że wymowa jest inna. Zaś podziękowanie może to być thank you, czy też thanks. No i z tej góry, z kąć, to będzie from. So thank you from the mountain. No oczywiście, że nie. To jest taki przykład, że związków frazologicznych zazwyczaj nigdy, a jeśli już to bardzo rzadko, nie tłumaczy się dosłownie. Więc różne te idiomy, frazale i inne twory, czy też stwory, to z nimi jest tak, że wiesz, ta logika może być nieco inna. I być może już pewnie wiesz, być może już widzisz ten napis, a być może znasz już ten zwrot, że to dziękuję z góry to będzie thank you in advance. Czy też można powiedzieć mniej oficjalnie thanks in advance. Tymczasem słowo advance może Ci się kojarzyć z czymś zaawansowanym. Przecież jest advanced English. Przecież advanced to jest coś zaawansowanego. I'm very advanced. You could say about yourself, I'm an advanced English speaker. Or my English level is advanced. I jak najbardziej będzie to oznaczało wtedy zaawansowany, jakiś stopień zaawansowania, natomiast słowo advance należy rozpatrzyć tak nieco inaczej. To jest jakiś taki postęp, coś postępującego, coś jakby z przodu. I widzisz, nadal ma to sens, bo twój angielski może być taki z postępem, taki cały czas z przodu przed innymi. Dlatego on jest advanced, wysunięty na prowadzenie. I tak samo będzie w przypadku tego podziękowania. To podziękowanie, ono jest takie wysunięte do przodu, już jest na prowadzeniu, już jest za tą sytuacją, za którą dziękujemy. Zatem could you lend me some money? Thanks in advance. Bo ja już wiem, choć może dzielę skórę na niedźwiedziu, że ty mi pożyczysz tych pieniędzy. No dobrze, nie bądźmy takimi materialistami. Could you look after my children? Thanks in advance. No i każda inna sytuacja, w której byśmy komuś z góry podziękowali. A swoją drogą, przed chwilą wspominałem o dzieleniu skóry na niedźwiedziu. Czy wiesz, że w języku angielskim zamiast tego liczy się kurczaki? Możesz dać znać w sekcji komentarzy. Może być też taka sytuacja, że ktoś cię o coś poprosi, a później napisze ci takie tia, hmm, na pewno. To jest oczywiście skrót od thanks in advance albo thank you in advance, chociaż raczej skrótem nikt by oficjalnie tego nie mówił. Thank you in advance. No tak byśmy nie wysłali do jakiegoś urzędu pisma albo do jakiegoś wysokiego przełożonego też byśmy nie napisali. You know, I need a day off on Friday, T I A. No raczej tak byśmy nie napisali. Mogą być oczywiście różne inne wariacje, na przykład T H X, T H X, czyli thanks i dalej in advance. Ale to w ramach ciekawostki. Czy to jest jedyna możliwość, żeby powiedzieć komuś, że będziemy wdzięczni, jeżeli coś dla nas zrobi? Że jak tylko ta akcja zostanie wykonana, to my już dziękujemy za nią, bo już wiemy, że ona będzie zrobiona? Pewnie jest więcej możliwości. Mi do głowy przyszła jako pierwsza taka. W języku polskim mówimy Będę wdzięczny. Zrobiłbyś coś tam? Byłbym wdzięczny. O, będę bardzo wdzięczny, jeśli coś tam. I zakładamy, że nie jest to sarkastyczna sytuacja, tylko naprawdę będziemy za coś wdzięczni. Czasem mówi się, że będziemy zobligowani i to w sumie mogłoby pomóc Ci w poznaniu tego zwrotu. Będę zobligowany. To brzmi dość podobnie do takiego zwrotu I'd be albo I will be obligated. Mamy dwie wersje. Obligated. Ktoś może teraz usłyszał, jak to obligated, jaki obligated? Przecież mi mówili o obliged. Obliged. Tak to mniej więcej brzmi. Więc co to jest to obligated? Wierz mi, że dwie formy są jak najbardziej ok, ale tak szczerze Ci powiem, że ta obliged jest taka bardziej <clears throat> brytyjsko-lordowska, taka bardziej elegancka. John, could you pass me the pipe? I'd be obliged. Nie no, oczywiście żartuję. Normalnie też można tak powiedzieć. I'd be obliged, czyli będę zobligowany, będę wdzięczny. E, obligated może też tyczyć się takiego zobligowania czymś takim prawdziwym, jakimś zobowiązaniem. Na przykład będę zobowiązany umową. So sign it, I will be obligated. Natomiast w większości sytuacji, gdy mamy na myśli, że będziemy wdzięczni za coś, możemy użyć jednej czy drugiej formy. To już kwestia tego, co sobie wybierzesz. A jeżeli się podobało, to będę zobligowany i z góry dziękuję za Twoje komentarze, różne takie serduszka i te sprawy. Pozdrawiam serdecznie, cześć!